Czas w końcu to zrobić. Recenzję, moi drodzy. Trochę się nazbierało, więc dzisiaj zrobimy spóźnione recenzję czterech filmów. Aż. Więc o dwóch powiem krótko, o pozostałych dwóch się rozgadam. Więc tak na szybko. Najpierw mamy Zakonnicy 2. Jest to sequel do Zakonnicy. Jest to jeden z dwóch filmów z tej obecności, które widziałem. Próbowałem trzy inne, ale jakoś tak magiczne jak nie, to się nie udawało. Obecność dla mnie nie na tego klimatu, więc że mi się nie chce oglądać, jak to nawet straszne nie jest. A na wyprawy do końca obejrzałem, ale mi się znużyła. Dwójka nawet to samo. Wydaje mi się, że akurat seria Obecność to jest taki typowy popcorn do kin, jakby nie ma sensu oglądać tych filmów w domu bez po prostu tego vibe'u. Może jakby no prywatne kina, bo naprawdę dobre jakości audio, to kiedyś obejrzę, ale szczerze, to jest za dużo innych filmów, jakby okej, Zakonnica 2 widziałem. Muszę powiedzieć, że faktycznie jest dobra, to jest trochę gówno. Dwójka wydaje mi się, że w internecie na lepsze opinie. Mi się na pewno podobała. Może mam problem z tym, że jest tu dobra zakonnica murzyńska. I ten pomysł, że tak z dupy okazuje się, że Walak to jest kurwa, tak się zdarza i po prostu nagle odpowiada, że się tak głupio wygląda, jakby ja muszę zrobić kiedyś film na temat religii, mam zamiar. Obiecuję, że go zrobię. No bo się nawet widzowie teraz pytali mnie na Steamie. No i tak, nie wiem kto, ale z moich widzów to, no, ale po prostu ja naprawdę nagram, może nie na samych chrześcijan, bo to nie, bo to jest po prostu to trzeba kombinować, ale bym zrobił film na religię, żebym po prostu pokrytykował i tak i po prostu obiektywny, o subiektywne, po prostu będę mówił tam zarówno fakty, jak i moje własne zdanie. No i tak po prostu będę mówił coś typu, że Żydzi to są tacy według ludzi złodzieje, a ja na to w sumie znam złodziei żydowskiego pochodzenia, jeśli to nie wiem, albo typu chrześcijanie to zacofane gówno średniowiecza, ja tak, kurwa, to jest zacofane gówno średniowiecza, albo muzułmanie są pokurwieni, mordują ludzi, a na to w sumie nie wszyscy, Tylko są ekstremalni, ekstremalni po prostu oni jeszcze są w tej fazie, w której byli chrześcijanie 1000 lat temu, 800, no. Wiesz, jak były wyprawy krzyżowe, jakby wyprawy krzyżowe w skrócie. Pierwsze, Cesarstwo Rzymskie jest zagrożone. Musimy wysłać wsparcie do naszego sojusznika. Zakładamy nową linię sojuszniczą o nazwę Ave Dorime. Kolejne. Dobra, idziemy pomordować tych biednych Arabów. Tak. I w dupie, że w sumie i tak gówno robimy i w sumie to w praktyce nie ma to sensu jakiego czasu. No. Dalej mamy piłę. Znaczy, potem mamy Zieloną Granicę. Jest to jeden z tych, to jest film, który na zagranicy cholernie dobre opinie. Krytycy go polecają, ale widzowie nie, we filmie wydają opinię, bo po prostu kurwa się cała pisowcy oburzyli. Ja na filmie byłem i nie jest to na historii. I z kilku powodów nawet nie mogę dać mu 10 na 10. To jest, bo tak naprawdę Zielona Granica to jest taki KSO, że po prostu czasami się zdarza film, na który trzeba pójść, albo jakaś rzecz, po prostu się marsz, wiesz, jakiś, po prostu się zdarza, że jest jakiś event, na który trzeba pójść, bo albo jest wielki fanem i to jest takie, albo po prostu to jest super ważny event kulturowy dla twojego państwa i po prostu musisz angażować się, jak jest w politykę. No i właśnie Zielona Granica to był taki event. Na to po prostu trzeba było pójść i ludzie masowo z nim nie było wejść wolny w kinie nawet, więc to jest film, taki film event, na który idą wszyscy, wszyscy. Każdy idzie na ten film, bo warto, znaczy to jest film, który naprawdę trzeba pójść, żeby dobić pisowców. Nie teraz może, ale to jest taki film bardzo ważny kulturowo, powiedziałbym, że jest to najważniejszy polski film od dawien dawna. Może nawet najważniejsza produkcja polska w historii pod względem samego po prostu względów walorów politycznych. To jest taki film, na który powinno się pójść w celach politycznych właśnie. A teraz kurwa w ogóle ci antypisowcy kurwa głupi kombinują z chłopami. Teraz powiem tak. Jebać chłopów kurwa!
Jebać, jebać! To jest pisowska propaganda, kurwa, stworzona po to, żeby Zielona Granica nie dostała Oscara, na który zasłużyła, żeby Polska przypadkiem nie dostała Oscara i tyle, i gówno. Jebać chłopów. Kurwa, się wiem, ale mówię w swoją opinię. Mi zbulwersowała tak, ludzie bardzo byli brawa na scenie ze stołem, jak po prostu zrobił kurde wiązankę, napis, podsumował, PiS, kurwa, ale nie zbulwersowała końcówka. Więc ten cały film, jakby ja uważam, ja mam takie podejście do Murzynów, że to jest po prostu jakby Afryce są okej, jakby to jest ich ląd, nie będę ich tam wyrzucał, mordował, niech sobie tam żyją, okej, ale po prostu nie są, po prostu jest to prawdopodobnie kwestia analfabetyzmu i po prostu faktu tego, że większość plemion afrykańskich była daleko od głównego nurtu kultury, wiesz, oni nie mieli kontaktu i odróżnieniu od takich kultur mezoamerykańskich się nie rozwinęli, tam są biedni, tylko do cholery oni, okej, niech sobie żyją w Afryce, tylko kurwa, mam problem do tych w Europie i w Ameryce, bo to jest dane po prostu, oni są bandytami, mordercami, jakby najbardziej, to ja i tak mam problem, kurde, szczerze, w przypadku Europy, ja mam największy problem do tak naprawdę nie tyle co Murzynów, co po prostu Afrykańczyków z Afryki Północnej. To są tacy najgorsi, najgorsi, nawet niekoniecznie Murzyni, ale po prostu Arabowie z Afryki Północnej to jest najgorsze bydło. W Stanach Meksykanie se i Latynosy i Murzyni są na równo pokurwieni i po prostu Murzyni dla mnie stanowią zagrożenie, dlatego uważam to za nienormalne coś takiego, bo filmy są arabowe, co nie? I ich nie można wpuścić. Co nie? Się cały film jest gadane, jak to nie można tych migrantów wpuścić, bo kurwa lecę, że nie złapą. I tak robi się to na raz przez jakieś 2 godziny i tak z dupy pod koniec jest sobie grupka murzynów z Kamerunu chyba. No, nie pamiętam. Dobra, powiedzmy, że z Nigeru. <laughs> Ja mógł powiedzieć, bo na pewno to byli z francuskiego kraju. Więc powiedzmy, że z Nigeru. No generalnie ze stamtąd, że faktycznie dawali wizy. Więc to byli jedni z tych wizowców. I ich nagle można wpuszczać. Bo kurwa zapasy XD. Tylko jakby a potem normalizuje się posiłki czarnoskórymi, jakby niech tam się to odbywa, nie u nas. Bo to potem to jest mniej więcej tak jakby Ja w ogóle jestem za tym, że ja w ogóle mówię, mam po prostu nie jestem rasistą wobec murzynów, ale jestem rasistą wobec Afroamerykanów i czarnoskórych w Europie, bo po prostu często to są prymitywne osoby, to nawet nie chodzi o to, że to są czarnoskórzy, tylko po prostu chodzi o to, że oni po prostu jakby się zachowują, to jest po prostu nawet jakby byli to bali. Jakby po prostu byli specyficznej kultury. Mówię, tu nie chodzi o kolor skóry, chodzi tak naprawdę, że bardzo mocno za image'owi testy normalny. Potem po prostu zwłaszcza po pobycie w Stanach, nie jestem kurwa w stanie nie być rasistowski wobec Afroamerykanów. Bo to są po prostu pokurwieni, wspólni, no nie, pokurwieni wspólni bandyci. Jakby nie wiedzieć, to tak. Detroit zniszczony przez nich. Texas, Floryda, kurwa się masowo, na maksa wymieszały murzyny z Meksykańcami. Najbardziej niebezpieczne pokurwione stany w całym kraju. Nowy Jork, niektóre z nich się czyta Harlem, przez obecność połączonych sił murzyńsko-latynoskich, Harlem, ale to jest z wschodni Boston, Bronx tam, nawet na hotel, District 1. Po prostu najgorszy, najbardziej zniszczony tam, po prostu jest cholernie niebezpieczne. Nie mówię, na granicy Manhattanu z Bronxem tam to jest upadłe miasto wręcz oficjalnie. Prawie. Więc jakby przez nich tak naprawdę się straci szacunek i kurwa nagle normalizuje się posiłki z nimi, dziękuję. Dobra, przejdźmy teraz do głównej części recenzji z serii Twórcy i Piły. Zaczynamy od Twórcy. Więc Twórca jest filmem gościa, który zrobił Gwiezdne Wojny Łota 1, zrobił filmów, ale zrobił też między innymi Godzilla 2013, która była mech. I to jest film, generalnie mówiąc, z przyszłości, a serio ma vibe takiego salta współczesnego, więc generalnie mówiąc, fabuła wygląda tak. I nie będę spoilerował celowo, więc są sobie tam roboty, gość jakiś tam jest stworzył. Nie będę mówił kto, ale to jest, bo to jest zbyt mocne.
I generalnie mówiąc jest tam no i generalnie mówiąc była wojna, bo zniszczyli Los Angeles. Przy czym w praktyce im źli Amerykanie na wojnę, czyli to Los Angeles wcale nie jest zniszczone i owszem była bomba atomowa, ale w praktyce wszystko wskazuje na to, że to nawet nie były te roboty, bo sam właściwie przez cały film jest taki vibe, bo owszem te roboty się wydają złe, ale to jest po prostu film typu bojownicy po prostu walczą, no trochę to jest mniej więcej tak jakby zrobiło się Gwiezdne Wojny z punktu widzenia Imperium. No i oni sobie tam zrobili ostateczny bastion tak zwany Nowej Azji, choć bardziej dokładną nazwą byłoby Indochiny, jakby Zjednoczone Indochiny. W przypadku, gdybyśmy mieli te scenariusz, że po prostu teraz wytłumaczę wam bardzo jak na nie wychodzi, bo film dzieje się na terenach czterech krajów: Tajlandii, Kambodży, Laosu, Wietnamu. No i generalnie mówiąc, no, z Tajlandii, która była kiedyś znana jako Siam, generalnie pozostałe trzy kraje były pod kontrolą komunistów Francuzów. W tym filmie bardzo was tak widać vibe komunizmu tam, więc powiedzmy tak, że to jest komunistyczne państwo, takie południowe Chiny. I w ogóle do tego wrócimy. Jest wprost mówione, że to jest ostatni pas używa i tam po prostu Amerykanie robią naloty. I przez pierwszą połowę filmu jeszcze jest taki vibe jakby nie wiadomo, kto jest zły, kto jest dobry, ale potem i dalej to bardziej ma vibe typu kurwa Bernie Wietnamcy są mordowani przez Amerykańców, którzy mają super bazę wyjętą kurwa z jedynki Gwiezdnych Wojen. To nie jest baza śmierci, to jest bardziej ten statek, co mieli separatyści w jedynce. Bardzo wygląda ten mosty kurwa. To jest to nie? No i po prostu te roboty, no i po prostu Siam został najechany przez Francuzów, ale nie był pod kontrolą francuską, ale potem z kolei Tajlandia była tam marionetką japońską, więc przyjmijmy, że po prostu to jest, no a potem komuniści, więc przyjmijmy, że generalnie mówiąc w tym uniwersum Tajlandia albo została przejęta przez komunistów, a po prostu udało się francuskim Indochinom podbić Tajlandię, znaczy Siam, albo Siam po wojnie stał się częścią Indochin i po prostu w tym sensie, no to generalnie jedno państwo, więc to jest, co by było, gdyby Tajlandia była częścią Indochin i by potem te cztery państwa by zrobiły jedno wielkie państwo. I oni tam sugerują, że tylko tam są bazy robotów, ale pod koniec jest taka scena, że Amerykańcy bombardują Singapur, miasta w Chinach, więc już się pogubiłem. No i generalnie mówiąc, jest tam rzeźko stworzony z tego twórcę. I cały plot twist rzeźko jest pokurwiony i jest Murzyn, który jest wielkim bohaterem, co mi bardzo nie podoba się. Bo ten film okazuje złych bar Amerykanów, okej, to jest typowe, i dobrego Murzyna wyzwoli Sera, tylko Sero w prawdziwym sensie by bardziej wyglądał, by tak, że on po prostu bardziej był wyszkolony. No i po prostu Sero ja tego nie kupuję. Nie. I no i generalnie mówiąc, z tymi robotami walczą Amerykanie. To jest taki serial ścisłości. I nie będę wam zaspoilerował bardzo, ale naprawdę ten film jest fajny science fiction. I to jest po prostu film typu, że Amerykańcy mordują pewnych ludzi, ale faktycznie się Amerykanie się wydają początkowo dobrymi, potem dopiero mają łajk tego złego, no i praktycznie najwięcej to jest dosłownie. I według wojna wietnamska, i o ile dobrze pamiętam, się chyba albo bombardowana, albo główny są w filmie się żyją ze tak 75, albo no, pamiętam, że była tam scena w 75 albo 70, nie wiem, w latach 70., ale 100, XXI wieku. I żart polega na tym, że zgadnijcie, do kiedy trwała wojna w Wietnamie. Podpowiem wam, 1975 roku. No fajne, fajne nawiązanie. Również bardzo mi się podobała scena początkowa, że taki był klimat, że pokazywali ekrany, które na taki klimat lat 60. Szczerze, mam wręcz wrażenie, że pewne tak by odbierały jako z naszych współczesnych filmów ludzie za te 50 lat, jak my odbieramy filmy przed 50 lat obecne pod względem rakursem, że tak nie wydaje się nam za surrealistyczne, no to ludzie za 50 lat będą obecne filmy uważali za dziwne wykonanie. Zielona granica 7 na 10, Zakonnica 6 na 10, Twórca 8 na 10, no i Piła. A Piła akurat zrobimy osobno.